Cześć. Aby skorzystać z telefonicznego poradnika, musicie spełnić trzy warunki. Działać na terenie Wielkopolski, zapoznać się z regulaminem oraz wypełnić formularz zgłoszeniowy. Formularz zgłoszeniowy znajdziecie na stronie c p e kropka c k zamek kropka p l. Gdy znajdziecie opis wydarzenia Telefoniczny Poradnik, mniej więcej w połowie strony znajdziecie link, który przekierowuje Was do formularza zgłoszeniowego. Następnie wypełniacie każdy poszczególny fragment tego zgłoszenia. Jest to adres mailowy, imię i nazwisko, numer telefonu, instytucja, organizacja lub działanie, z jakim jesteście związani, wybrany obszar tematyczny, krótki opis swojego problemu, preferowane godziny konsultacji, formę ich konsultacji, ewentualnie zaproponować inny temat swojej, swojego problemu, zaznaczyć zapoznałam się lub zapoznałem z regulaminem telefonicznego poradnika, wyrazić zgodę na przetwarzanie danych. Następnie po wypełnieniu klikamy przycisk Prześlij.